Adrian Błeszyński, dziś znów po raz kolejny, jak już wspominaliśmy, to chyba dziewiąty ten main event, czy który tam twój w karierze i znów taki, który na pewno będzie długo wspominany, znów mocna, twarda, wciągająca walka.
Siemanko, cześć wam wszystkim. E, tak, no cieszę się, że walka znowu mogła się podobać. E, niestety smuci mnie fakt, że niestety przegrałem tą walkę i od-, oddaliłem się od, od moich planów, od mojego, e, od mojego szczęścia. <laughs>
Ten dzisiejszy pojedynek tak może nawiąże troszeczkę do tych swoich ostatnich bitew, które, było, które były, był trudniejszy, taki bardziej zaskakujący. Jak sam oceniasz to?
Nie no, wiecie co, tak jak ja powtarzam cały czas ostatnimi czasy, ja chcę się bić z najlepszymi zawodnikami. Uważam, że Piotrek jest e, czołówką e, kraju e, w, w M M A, e, więc cieszę się, że to właśnie z nim się mogłem spotkać. Czy mnie czymś zaskoczył? No nie, ja chciałem prowadzić walkę w stójce, gdzieś tam jak mnie Piotrek sprowadził, wstawałem, chciałem się bić, no trafił mnie kilkoma mocnymi ciosami. Mm, czułem delikatne zamroczenie, później już sędzia przerwał walkę. Jeżeli y, ocalił mi troszeczkę zdrowia, no to y, dziękuję mu bardzo. Y, no co, no ktoś musiał wygrać tą, tą walkę, ktoś musiał przegrać. Smutno mi, że, że to ja ją przegrałem.
No właśnie to przerwanie, mówisz, że dziękujesz sędziemu, ale tak jak tam wewnętrznie czułeś, to co, chciałeś jeszcze walczyć?
Kurde, ja walczę do końca. E, no myślę, że jeszcze mógłbym odwrócić karty tej walki. E, wiecie co, no ciosy spadały na mnie. E, pewnie za lada moment poszedłbym po nogi, e, walka znalazłaby się w parterze, tam bym troszeczkę odpoczął. Mieliśmy jeszcze około półtorej rundy, <laughs> więc wszystko było no jeszcze do rozstrzygnięcia w dalszym, w dalszym czasie tej walki.
Ale co myślałeś w tym momencie, że może być przerwanie, kiedy to się stało, kiedy walka została przerwana, czy raczej zupełnie co innego gdzieś tam yy, wydawało ci się, że może nastąpić?
Nie no, kilka sekund wcześniej słyszałem od sędziego Bosackiego, żebym się bronił. No i <laughs> broniłem się, no ale widać nie wystarczyła ta obrona, no i przerwał walkę. Tak. <laughs>
Abstrahując już od tego, jak się ta walka zakończyła, pomijając fakt, że no, tak się, tak się akurat potoczyła, że to już, już kolejna porażka teraz u ciebie na koncie, z samego przebiegu, z tego, co pokazałeś, z tego, co tutaj włożyłeś w tą walkę, jesteś zadowolony?
Nie, niestety nie jestem zadowolony. Nie są zadowoleni na pewno moi trenerzy, którzy powiedzieli, że porozmawiamy sobie na sali. No co, no dałem z siebie wszystko. Plan gdzieś tam się nie powiódł. Chciałem troszeczkę inaczej, żeby to wyglądało. No i tak jak mówię, ja chciałem unieść rękę do góry. To sobie wizualizowałem, Do tego codziennie wstawałem i ciężko trenowałem. Miałem mnóstwo wyrzeczeń. Podeszłem do tego mega profesjonalnie, po procencie, po procencie dokładałem codziennie. No i jest mi, <laughs> powiem po, po kolejny raz, że jest mi bardzo przykro, no, że taki jest werdykt, że tak walka się zakończyła.
Może zdradźmy troszeczkę, jak to miało wyglądać rzeczywiście i dlaczego, dlaczego trenerzy tak bardzo chcą z tobą teraz na sali porozmawiać po tym pojedynku.
No troszeczkę nie, nie wykonywałem, nie wykonywałem planu, który, który był e, zalecony przez trenerów. E, moje serie nie były wydłużane, e, za mało ciosów wyprowadzałem. E, no mam tam jeszcze kilka tajników, o których nie, nie chcę mówić, e, no ale jeszcze miałem troszkę wprowadzić do tej walki. Może za bardzo chciałem pokazać wszystko, co mam do pokazania. E, Chciałem, żeby to było efektowne, a nie stało się efektywne.
Jak się czułeś kondycyjnie? No bo po tych pięćdziesięciu minutach, tak jak rozmawialiśmy też na ważeniu, raczej to nie powinno być najmniejszym problemem, czy był jakiś moment przytkania w trakcie tej dwóch rund?
Nie, no czułem delikatną zadyszkę, czułem, że <laughs> tętno jest podniesione, ale tak jak już tutaj powiedziałem po walce, że czułem, że z Piotrka schodzi powietrze, że czuję, czuję się coraz gorzej. Widziałem, jak schodził po pierwszej rundzie do narożnika. Jak byliśmy w klinczu, to słyszałem, jak oddycha. I, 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 i no czułem, że <laughs> czas gra na moją korzyść, tak więc no bardzo mi przykro, że tak się zakończyło. Powtórzę jeszcze raz.
A jak z tym tętnem, bo podobno ratownicy medyczni mieli problem, żeby ci je zmierzyć.
E, tak, nie wiem, nie wiem dlaczego, może przez to, że troszeczkę gdzieś tam mówiłem, ale nie, tętno wszystko jest okej, zostałem przebadany, e, wszystko jest w należytym porządku, tętno było w porządku, tylko trzeba było je zbadać trzy razy, <laughs> dla pewności chyba.
No to teraz jak dalej sytuacja będzie wyglądała, jak planujesz, jak myślisz, kiedy ewentualnie powrót, bo sądzę, że po tym, co się dzisiaj wydarzyło, po tym, co dzisiaj pokazałeś, pewnie organizacja Babilon sięgnie znów po twoją osobę.
E, wiecie co, no mam, mam, mam taką nadzieję, mam nadzieję, że znowu nie, <laughs> nie będę się bił z kimś na przetarcie, bo e, no, <laughs> powtarzam po raz kolejny, że chcę się bić z najlepszymi, z dobrymi zawodnikami, chcę sobie coś udowadniać, chcę widzieć, w jakim jestem momencie, w jakim miejscu. E, dla mnie podstawą była ta walka, e, priorytetem, nie myślałem co dalej, wiadomo, że dążę do pasa, e, ale nie, nie, nie kalkulowałem, co będzie po wygranej, nie kalkulowałem, co będzie po przegranej i no po prostu teraz musimy się przespać z tym, musimy <laughs> spotkać się z trenerami na sali, porozmawiać o tym, co się wydarzyło, musimy obejrzeć materiał, znaleźć, co, co nie zagrało w tej walce, co nie zagrało w mojej głowie, no bo e, przygotowania były naprawdę solidne. Uważam, że były nawet lepsze e, do, od przygotowania do ostatniej walki o pas.
Nie opuścili cię kibice, bo widziałem, że na koniec, e, na koniec gdzieś bardzo głośno cię dopingowali. Nieliczna grupa, ale e, bo wiadomo, jakie są warunki, ale bardzo głośna i widać było, że jest wsparcie. Czułeś? Słyszałeś?
Tak, tak, czułem, słyszałem, widziałem, e, bardzo się cieszę. E, Chłopaki sportowe Zagłębie e, zawsze starają się gdzieś tam zaznaczyć swoją obecność, co by nie było i no cieszę się bardzo, że byli ze mną i nie opuszczają mnie i w tych dobrych, i w złych chwilach, no bo wtedy właśnie poznaje się prawdziwych, prawdziwych przyjaciół, bo wiadomo, że wszyscy kochają bohaterów, wszyscy kochają zwycięzców, a kiedy podwija się noga, to często ludzie <laughs> po prostu znikają jak bańki mydlane. I no cieszę się, że mam przyjaciół, na których zawsze mogę liczyć i którzy zawsze są ze mną, co by się nie działo, to dla nich jestem zwycięzcą. I tak naprawdę w środku ja czuję, że jestem zwycięzcą, walczę cały czas, walczę cały czas do końca, nigdy się nie poddaję i, <laughs> i to mnie najbardziej cieszy.
Dziękuję bardzo i czekamy w takim razie na twój kolejny pojedynek.
Dziękuję Wam bardzo, dziękuję wszystkim moim kibicom i moim sponsorom. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy.